Cześć moi drodzy, jakiś czas temu do mnie na kanał wjechał odcinek na temat Forda. E, Forda z silnikiem jeden osiem benzyna, gdzie ktoś, pani, która do mnie przyjechała, powiedział, że e, trzeba remontować silnik, gdyż prawdopodobnie nie ma tam kompresji. Tak się domyślam. Słuchajcie moi drodzy, z czystej ciekawości, ze względu na to, jak wam też opowiadałem w tamtym odcinku, podjechałem po to auto, wziąłem je, aby właśnie dokonać tego pomiaru kompresji, ewentualnie próby olejowej. Po co robi się próbę olejową? O tym wam zaraz powiem. Słuchajcie, nie trzeba było nawet robić próby olejowej. Okazało się, że jeżeli chodzi o kompresję, ona jest wyższa nawet niż powinna być książkowo. Dlaczego tak się bardzo często dzieje, jeżeli chodzi o silniki? O tym też wam powiem w dalszej części odcinka. Słuchajcie, po tym jak ja zdiagnozowałem, co się dzieje, czyli dokonałem e, pomiaru kompresji, e, następnie było wypadanie zapłonu na czwartym cylindrze, przełożyłem cewki miejscami z trzecim, e, okazało się, że zaczyna wypadać zapłon na trzecim cylindrze. E, zmniejszyłem również e, szpary, można powiedzieć, e, na świecach. E, pani już powiedziała, że to lepiej auto jeździ. Ale słuchajcie, auto lepiej zaczęło jeździć właśnie przez to, że wypadanie zapłonów zaczęło być na trzecim cylindrze, czyli teoretycznie tym silnikiem aż tak nie rzucało. W każdym razie zmniejszyłem tą szparkę na świecy.
Więc teoretycznie iskra mogła być bardziej stabilna, mocniejsza ze względu na to, że e, gdy dochodzi nam kompresja, bardzo często zdarza się tak, że po prostu ta iskra jest przez tą kompresję zdmuchnięta ze względu na to, że sama w sobie iskra jest zbyt słaba. Moi drodzy, to są absolutne podstawy tego, jak działa silnik, jak dochodzi właśnie w nim do zapłonu, a gdy na jakimś z cylindrów nie dochodzi do zapłonu, mamy jego wypadanie. Więc pozwólcie, że ja sobie teraz usiądę i opowiem Wam o tym wszystkim, co przed chwilą Wam wspomniałem. Dobra, więc wypadałoby teraz to wszystko rozbić na atomy, choć są to absolutne podstawy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o silnik benzynowy, ma to się trochę inaczej jak do silnika diesla, ze względu na to, że w silniku diesla jest bardzo wysoka kompresja, co, która wywołuje tak naprawdę sama z siebie wybuch, czyli w silniku diesla nie mamy iskry, w silniku benzynowym ta kompresja jest niższa, więc tutaj potrzebujemy iskry. Słuchajcie, moi drodzy, jeżeli mamy zużyte świece, jeżeli mamy zużyte cewki zapłonowe, bardzo często dochodzi do takiej sytuacji, że w jakimś tam przedziale obrotów, na przykład gdy silnik pracuje na jałowym biegu, po dodaniu gazu auto nam się dławi. Taka sytuacja, kiedy są uszkodzone lub zużyte już cewki oraz świece, gdzie już dalej właśnie bez problemu to auto wkręca się na obroty. Bardzo często dochodzi też do błędów związanych z wypadaniem zapłonu. I teraz zapytacie, dlaczego? Dlatego, że pomimo tego, że iskra na danej świecy może być, ona może być zbyt słaba, czyli wykręcicie sobie świecę, wsadzicie ją w cewkę, przyłożycie do masy silnika, przekręcicie rozrusznikiem, będziecie widzieć, że ta iskra tam sobie przeskakuje, ale e, nie znaczy to, że ta iskra również jest w cylindrze w momencie, kiedy jest kompresja. Po prostu ta kompresja może tą iskrę zdmuchnąć. Tak to można potocznie powiedzieć. Ze względu na to, że oczywiście w Fordzie była historia tego typu, że silnik miał być do remontu, ja sobie wziąłem ten silnik, sprawdziłem kompresję, tam fabrycznie czternaście piętnaście bodajże jakoś tak miało być, wyszło około siedemnastu. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Ze względu na to, że zazwyczaj kompresja jest podawana w momencie, kiedy silnik wyjeżdża sobie z fabryki, wtedy jeszcze pierścienie, cylindry nie są ze sobą do końca ułożone. One wtedy mają, dajmy na to, te czternaście piętnaście bar, ale w momencie, kiedy jedno z drugim się spasuje, czyli cylinder trochę się zeszlifuje, trochę pierścienie się zeszlifują, wtedy to wszystko nam się robi bardzo szczelne. Jeżeli pierścienie nie są pozalepiane nagarem, bardzo często mamy taką sytuację właśnie, że kompresja nam się dźwiga. Oczywiście również z opowieści tej pani Dowiedziałem się, że silnik nie zużywa żadnych ilości oleju. Po prostu od wymiany do wymiany stan tego oleju jest taki sam, więc tutaj sprawdzenie kompresji było czystą formalnością. Słuchajcie, wspomniałem Wam też o próbie olejowej. Próbę olejową wykonujemy wtedy, gdy na którymś z cylindrów brakuje nam kompresji, aby sprawdzić, czy uszkodzona jest góra, czyli głowica, czy dół, czyli dajmy na to pierścienie. Eee, Generalnie o próbie olejowej u mnie na kanale macie już osobny odcinek, gdzie to wszystko Wam tłumaczyłem. Tutaj tylko nadmienię w dużym skrócie, że jeżeli mamy braki w kompresji, damy tam na przykład strzykawką do cylindra, wlejemy trochę oleju, e, wkręcamy manometr, kompresja nam się dźwignie, znaczy to mniej więcej tyle, że uszkodzony mamy dół, czyli mamy problem, dajmy na to, z pierścieniami. Przez pierścienie ta kompresja nam ucieka. Jeżeli nic to nie zmieni, czyli kompresji dalej mieć nie będziemy, bardzo prawdopodobnym jest, że któryś, dajmy na to, zawór nam się nie domyka i ucieka nam kompresja. Wtedy można zrobić sobie prosty test do e, cylindra, po prostu podać sprężone powietrze pod większym ciśnieniem i posłuchać. Bardzo często słychać w wydechu, że coś syczy lub jeżeli chodzi od stronę dolotu. Czyli tak naprawdę wtedy mamy sytuację jasną, bo jeżeli nam słychać to syczenie od strony dolotu, e, możemy wnioskować, że z którymś zaworem dolotowym mamy problem lub jeżeli o nasz tłumik, że z którymś zaworem wydechowym. Moi drodzy, tutaj nic się kompletnie nie działo. Tak jak Wam powiedziałem, e, kompresja była nawet większa niż być powinna. W każdym razie oczywiście ja też nie mam super drogiego zegara, więc on może się mylić, ale ważne jest to, że na każdym z cylindrów było równiutko. Więc e, wpadłem na pomysł, przełożyłem cewki miejscami. Oczywiście też zmniejszyłem trochę e, te szparki na świecach e, i praca tego silnika się poprawiła. Ja myślę, że tu nie tyle chodziło o te szparki na świecach, co chodziło o to, że po prostu cylinder czwarty był to cylinder na skraju, więc jeżeli tam dochodziło do wypadania zapłonów, to tym silnikiem bardziej rzucało. Nieważne. Według pani, pani trochę ta jazda się poprawiła. Więc skoro odrobinę ta jazda się poprawiła, powiedziałem, aby pani kupiła sobie cztery nowe cewki, komplet świec nowych. Poleciłem tutaj firmę, którą ja bardzo często zakładam i większych problemów tutaj z tym nie ma. Oczywiście w dzisiejszych czasach części robione są w taki sposób, że tak naprawdę Nawet ta firma lepsza może strzelić nam babola. W każdym razie miałem cztery cewki, wymieniłem wszystkie świece, założyłem nowe cewki, podpiąłem komputer. Oczywiście znowu wyskoczyło, że wypadanie zapłonów na trzecim cylindrze. Pokasowałem błędy. Słuchajcie, silnik pracuje jak nówka. Nic się z tym kompletnie nie dzieje. E, więc e, tak jak możecie zauważyć, wypadanie zapłonów bardzo często jest związo- związane z naszym układem zapłonowym, czyli e, tak jak w tym przypadku cewki, świece, to się powinno zawsze wymieniać parami, ze względu na to, że tak naprawdę nie, nie sprawdzimy, e, czy iskra jest na tyle dobra, czy gdzieś tam nie ma przebicia, czy świeca jest w porządku. Tak jak Wam mówię, bardzo często jest tak, że na zewnątrz wyciągając świecę, wciskając ją do cewki, ta iskra będzie, ale już po wkręceniu tej świecy w cylinder e, auto może nam się przydławiać, dusić i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie mnie dalej. E, auto oczywiście zaczęło jeździć w porządku. Również jeżeli macie takie objawy, że od tych niższych obrotów, gdzie gwałtowniej dodacie gazu, macie wypadanie zapłonów, mogą to być, jeżeli macie starszego typu auto, może to być paluch, może to być problem z przewodami wysokiego napięcia. Oczywiście, tak jak wcześniej Wam wspomniałem, ze świecami tak naprawdę wiele może być rzeczy. Na końcu myślę, że może być to nawet problem z wtryskami paliwa, jeżeli wasze auto w taki wtrysk paliwa jest wyposażone. Tak naprawdę im nowsze auto, tym gorzej będzie to zdiagnozować, dlatego że nawet nowsze auto teraz mają dwa typy wtrysków. Mają jednocześnie wtrysk bezpośredni oraz pośredni. Gdy jedziemy sobie spokojnie, auto korzysta z wtrysku pośredniego. Jeżeli depniemy mu, jest potrzebna ta moc, ten power, wtedy odpala nam się wtrysk bezpośredni. To gdzieś tam w przyszłości, na razie to są świeże auta, więc z tym raczej problemu nie ma, ale gdzieś w przyszłości na pewno też z tym bardzo często będą problemy. Więc e, zbierając to wszystko do kupy, słuchajcie, e, zawsze przed decyzją, e, która będzie polegała na remontowaniu silnika, e, tak jak też Wam na tamtym odcinku wspomniałem, tutaj zaciekawiła mnie bardzo niska cena tego remontu silnika. Warto sobie sprawdzić kompresję, jeżeli kompresja na którymś z cylindrów jest zbyt niska, zrobić sobie próbę olejową. Jeżeli się okaże, że faktycznie gdzieś tam pierścienie nam stoją, zrobić sobie lub spróbować sobie zalać ten cylinder od góry płukanką silnikową, potem jeszcze wlać do środka do oleju płukankę, niech ten silnik sobie przepracuje, potem na tej płukance już wlanej do oleju wymienić olej, sprawdzić, czy być może ta kompresja nam wróci, czy nam nie wróci, wtedy decydować się na jakieś tam kroki związane z remontem. W każdym razie no, Tutaj nic na to nie wskazywało, a jednak już takie plany były. Zobaczcie, jaka to jest oszczędność. Tutaj jak z panią rozmawiałem, to około sześćset złotych kosztował komplet cewek i świec, a pięć tysięcy remontowanie silnika. Moi drodzy, jeżeli takie coś powiedział faktycznie mechanik, czyli osoba, która za, zajmuje się naprawą aut, no to śmiem w to wątpić, że jest to ktoś, kto jest uczciwy ze względu na to, że no niestety, ale pomiar kompresji, wykonanie próby olejowej, żeby tak naprawdę rzetelnie to zdiagnozować, to naprawdę nie jest wielki wyczyn i to nie jest żadna tajemna wiedza. Zegar do pomiaru kompresji to jest koszt około sto pięćdziesiąt złotych. Ja taki właśnie mam i jak widzicie daję radę, więc myślę, że to jest taka absolutna podstawa. Więc wy, zanim się udacie gdzieś do warsztatu, fajnie by było, abyście nawet sami dla siebie kupili taki zegar, wkręcili, sprawdzili, nie dali się wyciulać. Moi drodzy, jeżeli takie odcinki Wam się podobają, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Dodam tylko, że auto chodzi jak nóweczka.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the